Rentini. Pisze, pisze tu Rentini.
Słuchaj, to ta Zoska starsza jak ja. Tak? Tak, jo. A jeszcze ładna. <laughs> Jeszcze ładna.
Dzień, dzień, oj, noc, noc, to bida, to chodź, chodź, tupnął na owce nogą. Poczekaj, dworzaninie, niech no mi która zginie. Oj, dzień, dzień, oj, noc, noc, to bida, to chodź, chodź, tylko ta mała czarna. Więc poszła w wielkiej złości do króla jego mości. Oj, dzień, dzień, oj, noc, noc, to bida, to chodź, chodź, do króla jego mości. Król się jego mość pyta, gdzie ta dziewczyna sypia? Oj, dzień, dzień, oj, noc, noc, to bida, to chodź, chodź, gdzie ta dziewczyna sypia? W komorze pod okienkiem zatyka drzwi drewienkiem. Oj, dzień, dzień, oj, noc, noc, to bida, to chodź, chodź, zatyka drzwi drewienkiem. Co za dworzanie byli, że się tam nie dobili. Oj, dzień, dzień, oj, noc, noc, to bida, to chodź, chodź, że się tam nie dobili. Ale się jeden dobił, zaraz jej krzywdę zrobił. Oj, dzień, dzień, oj, noc, noc, to bida, to chodź, chodź, zaraz jej krzywdę zrobił. Czemuś to nie krzyczała, gdy ci się krzywda działa? Oj, dzień, dzień, oj, noc, noc, to bida, to chodź, chodź, że ci się krzywda działa. Dał mi ziarenko maku, żeby nie było strachu. Oj, dzień, dzień, oj, noc, noc, to bida, to chodź, chodź, żeby nie było znaku. Oj, dzień, dzień, oj, noc, noc, to bida, to chodź, chodź, żeby nie było znaku.
Jaki był król jegomość w Polsce, kiedy zaczyna się pisana historia Woryt?
Król Kazimierz Wielki!
A co wtedy w Europie?
Wielka dżuma, która do nas nie doszła. I wie, wojna stuletnia między Anglią i Francją.
O co? O dopłaty dla rolników, o, o konstytucję. A pewnie o rurę gazową.
Króla Francji ratowała wtedy młoda wieśniaczka Joanna d'Arc.
A może by tak Putinowi pomógł polski hydraulik?
Nie ma na świecie takiej rury, której by nie można odetkać. Szanowni gospodarze, szanowne gospodynie i wy, szanowny panie wójcie, zapraszamy do stołu. Prezentujemy wam oto dziś wybrane fragmenty wilkierza kapituły fromborskiej, nadanej dla wsi Gietrzwałd i Woryty jeszcze przed tysiąc sześćset trzydziestym dziewiątym rokiem. Został on nadany, jak stwierdzono, dla lepszego porządku, zgody, jedności i pożytku na wsiach. Po blisko czterystu latach może wam się on wydać dziwny, może i śmieszny, ale nie dziwcie się, ani nie śmiejcie, bo z naszych poufnych informacji wynika, że miłościwie nam panujący pan wójt zamierza przywrócić jego stosowanie w naszej gminie pod pretekstem przystosowania naszego prawa do praw panujących w Unii Europejskiej.
Jesteśmy przekonani, że po wstąpieniu do Unii i po wprowadzeniu wilkierza, zgodnie z wolą pierwotnego ustawodawcy, w naszych wsiach zapanuje wreszcie porządek. O zgodzie i jedności nie wspominamy, bo tej nigdy u nas nie było i nie będzie. I żadne prawo unijne, dekrety wójta nie zdołają nam ich wprowadzić. Co do pożytku, to dzięki wysokim karom pieniężnym za nieprzestrzeganie nowych przepisów pan wójt i ksiądz pleban i tak odczują to na własnej skórze. A gdybyście pytali, skąd brać na te wysokie kary, te nie zapom- to nie zapominajcie, że niedługo Lepper przystąpi do dopłat unijnych. A pieniądz, jak zapewne wiecie, powinien krążyć. Krążyć, dopóki nie wpadnie w odpowiednią kieszeń. Pieniądze szczęścia nie dają, a porządek musi być. A więc miłej zabawy.
Z Rackimi powinien na Wielkanoc pójść do każdego gospodarza, sprawdzić dokładnie kominy, piece, ogniska i drabiny większe od trzydziestostopniowych. Jeśli stwierdzą, że drabina nie jest dobra, piec rozwalony, a komin niewyczyszczony,
To musi do gminy zapłacić karę pieniężną.